Uwaga, tam daram. Cześć, tu Kaśka z kanału Scrapkate. Tego nie planowałam nagrywać dzisiaj, ale dzisiaj już przyszła moja paczka, z którą zamówiłam sobie w sklepie z Office Supplies. Nie kupiłam tu jakieś duże rzeczy, ale zaraz Wam pokażę, bo były po prostu w dobrych cenach. Pierwsze takie zakupy, które wezmę do domu i jakoś tam będę musiała to ogarnąć, także już otwieram, zaraz zobaczymy, co w środku. Zdejmę sobie tylko może ten karton. Pokażę Wam tylko, jak to w środku wygląda. Tam nie widać na szczęście tego adresu ani nic, ale pokażę Wam tylko taki, wiecie, sneak peek do środka. Co tutaj jest? Uwaga, tam daram. Dobra, zaraz Wam pokażę, co mam w środku. Najpierw pokażę Wam jeszcze matę, którą kupiłam. Już widzieliście może ją na filmie moim ostatnim, który się zastanawiałam z Cricuta. Ona jest dwustronna. Tu jest strona niebieska, błękitna, tu jest strona czarna. No fajna jest, też można sobie powiesić, zobaczcie. Po pierwsze będzie Wam lepiej oglądać moje filmy, jak będzie takie jaśniejsze tło, a po drugie, no ja tutaj muszę też <laughs> trochę oszczędzać to tło, które tu mam, bo pracuję w stole jadalnianym. Dobra, uwaga. Co my tu mamy? Jakby pierwsza paczuszka. Nie jest tego dużo, mówię, ale są rzeczy, które na pewno są dla mnie mega, a będę chciała pewnie tego trochę więcej kupić, ale na razie kupiłam tak, żeby nie, ale na razie też, żeby wiecie, no nie przegiąć. Kupiłam kilka tych rzeczy i tak, tylko te droższe jakby, że tak powiem. Pierwszy to jest zestaw stempli. Ja już widziałam te zestawy Art Impression wcześniej. Jest też cudowny zestaw halloweenowy, fantastyczny, no ale już po Halloweenie może go kupię jeszcze, ale nie wiem. To się nazywa Trifles, pewnie to też widzieliście. Chodzi o to, że przyklejacie trzy stemple, odbijacie trzy stemple, poczekajcie, tylko wyłączę telewizor. Stemplujecie taki domek, potem stemplujecie takiego bałwanka i tutaj stemplujecie to i to kartka się po prostu na trzy składa, tak jak tutaj widać, o, na tym obrazku. Oczywiście nie musicie robić tej kartki zawsze tak w taki sposób, bo możecie na przykład w albumie odbić tylko ten stempelek, możecie ten stempelek, możecie tylko domek, więc są trzy stemple, cztery, bo tu jest jeszcze życzenia. Moments wishes for a Merry Christmas, warmest wishes. Także no ekstra, ja będę chciała zrobić, będę robiła tu kartki też dla nauczycieli. Nie musiałabym tego robić, to chyba nawet nie ma takiego zwyczaju, ale wiecie, no jesteśmy tutaj tylko chwilę, Hania wyjeżdża, więc nie wraca, więc stwierdziłam, że każdy nauczyciel coś tam dostanie, o ile mi się uda, jak nie, to tylko ci główni nauczyciele. Także kupiłam taki stempelek, żeby... Fajnie, bo jest na sztywnym środku. Tak, chyba jest sztywny. Dobra, więc to jest pierwsze. Kupiłam...
Stampers Anonymous. To jest chyba zeszłoroczne, o ile się nie mylę, nie jestem pewna. Ale ten Mikołaj dla mnie jest po prostu piękny. No, tak mi się ten Mikołaj podoba. Podobają mi się te właśnie szyszkowe elementy i te wszystkie, bo można naprawdę fajne nimi robić kompozycje. Tim Holtz jest z tego znany, że słuchajcie, robi bardzo fajne zestawy tych stempli, które później bardzo fajnie można wykorzystać. Ja zawsze oglądam jego prezentację na kanale YouTube, jaką pokazuje pracę swoich dziewczyn właśnie z grup inspiracyjnych, z takich DT i tam naprawdę świetne są te kombinacje. No i fajnie, bo są życzenia. Może być Christmas Magic, może być Christmas Cheer, Christmas Wishes, Merry Christmas, czyli różne, możecie z tego stworzyć napisy. No i oczywiście to są trzy dziurki na takim już sztywnym, przygotowanym tym podkładzie, więc no nie mogłam i wiedziałam, że będę chciała kupić więcej tych stempli z różnych okresów, nie tylko świątecznych, więc nie wytrzymałam. I między innymi dlatego, że w tym sklepie robiłam te zakupy właśnie przez to, co teraz Wam pokażę, czyli wiem, burżuj. Burżuj raz, dwa, trzy. Bo normalnie to kosztowało dużo więcej w sklepach stacjonarnych, naprawdę dużo więcej, w tych wszystkich Michaelsach i tak dalej, a na tej stronie cena była chyba $20. Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to jest właśnie Tima Holtza. Bardzo fajny, gruby segregator na jego stemple. Oczywiście nie tylko na jego stemple, bo tutaj wejdą też stemple różne, ale wiadomo, że jego są przygotowane już bezpośrednio do tego. I tutaj będę sobie je wszystkie storage'ować, zbierać. One mogą być tak jak teraz przyklejone bezpośrednio, włożone tutaj. Tak, mogą być włożone bezpośrednio tutaj. O. Ale oczywiście mogą być również w specjalnych wkładach od niego, więc też kupiłam wkłady od niego. Tu jest ich chyba 8 albo 10, 8. Zaraz zobaczymy, jak to dokładnie wygląda. Oni tutaj czasem mają problem, słuchajcie, w tych sklepach, żeby zrobić dobre zdjęcie, żeby zrobić dobry opis, przynajmniej... O, no nie mogę tego otworzyć. Przynajmniej ja się tak właśnie z czymś takim spotkałam, nie mogłam się, kurde, doszukać zdjęcia dokładnie tych foliówek, jak one wyglądają, czy to są sztywne, czy są tylko takie, wiecie, zamknięte. No takie, wiecie, kieszenie. Zaraz zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Ja nawet nie wiem, jak to wygląda. A, okej, już chyba wiem. No, także kupiłam to, bo na przykład te stemple, które kupiłam teraz, no to już te też tutaj włożę. O. I to jest po prostu taka, o, wkładka, tak? I tutaj na przykład te stemple jak kupiłam, no to co? To sobie wezmę Te stemple wytargam stąd. A, czyli tutaj nie ma nic. No dobra, to będę musiała w takim razie zainwestować w jakiś ten, albo mogę tu w sumie poprzyklejać, czy tutaj z tyłu, bo on widziałam też tak robił. Czy one mają papierek tutaj? Powinny mieć taki papierek. Mają. No. On robił też tak, że po prostu przyklejał je tutaj. W środek można wsadzić te, które już są na gotowych właśnie takich pleksach. Można przykleić tutaj, a papierek sobie włożyć do środka, żeby było wiadomo, co to za stemple. Ale mówię, no ja mam w domu też kupę tych takich acetate'ów, blaszek, więc pewnie sobie to w domu ładnie zrobię. Tutaj na potrzebę tylko tego czasu. Pewnie sobie coś takiego, tu włożę sobie tylko tę karteczkę. Tutaj sobie będę te moje wszystkie stemple przechowywać. Mam już taki jeden do wykrojników, ale ponieważ teraz jak wrócę, to będę brała od Iwony z Things to Love szafkę. Fu, ale to pachnie jakąś rybą. <clears throat> Szafkę będę brała, to pewnie będę miała już dwa na te stemple, powinno mi to starczyć. No. I drugi zestaw stempli ląduje do mojego nowego segregatorka. No kurde, właśnie. To się musi trochę wyrobić tutaj, bo widzicie, to jest takie na ścisk. Okej, tutaj jeszcze wciśniemy tą resztę. To jest wielkie, więc się tego naprawdę dużo zmieści, bo bałam się trochę, że może się tutaj niewiele tego zmieścić, ale te ringi są, słuchajcie, ogromne. Nie wiem, czy tak będzie widać, są naprawdę wysokie. Więc na pewno wyższe niż w tym moim segregatorze na wykrojniki, które mam w domu. Więc to już jest mega plus tego nad innymi, że dużo więcej tutaj wyjdzie tych wkładów. Fakt, że stemple są też trójwymiarowe, bo one są na piankach, więc musi być tego sporo tutaj, bo tam wykrojniki są przynajmniej płaskie. A jednak stemple, słuchajcie, no wiadomo, że zajmują dużo więcej miejsca, bo zobaczcie, mam dwa teraz i już jest tyle. Także bardzo mnie cieszy mój burżujski zakup. Kolejny burżujski zakup. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą kupiłam. Ładne. Tutaj oczywiście musicie sobie podpisać, co za stemple, jak na przykład macie więcej, macie posegregowane w jakiś sposób tematycznie. I kupiłam, no ponieważ mam ten stempel, który kupiłam, ten do trifoldu, do kolorowania, no to odważyłam się kupić sobie na razie kredki, bo nie, ja nigdy nie kolorowałam niczym innym poza markerami. Dla mnie to jest nowa nowość. Kredki są tańsze niż te farbki, więc też nie chciałam od razu wydawać na farbki. Matko, patrzcie, nawet mam ten. Mogę sobie popróbować i kolorystykę sobie tutaj porysować. Super, bo mogę sobie narysować, obok opisać ten, ale to wszystko w sumie jest. Wszystkie kolory są ładnie pokazane, więc. Natomiast będę chciała poćwiczyć właśnie kolorowanie, a wydawało mi się to najprostszą techniką z tego względu, że Wiecie, rysujecie tą kredką po prostu kawałek gdzieś tam po brzegu, potem tylko pędzelkiem rozcieracie, bardzo fajne się cienie robią wtedy. No na razie mi to wystarczy, popatrzę, jak to się w ogóle mi będzie, jak mi się to spodoba. Wzięłam kolory takie właściwie różne, widzicie, to jest taki przekrój wszystkich kolorów, bo stwierdziłam, że no kurde, muszę teraz mieć świąteczne na pewno jakieś kolory, bo są święta. Muszę mieć jakieś, no po prostu wybór różnych kolorów, więc tak wzięłam taki zestaw z takimi podstawowymi, że tak powiem, kolorami. Także jestem bardzo ciekawa, jak mi to wyjdzie. Na pewno zobaczycie, bo na pewno pokażę Wam, jak to mi idzie. Także moje zakupy na i pierwsze moje internetowe zakupy w Stanach tak się skończyły i przyszło dość szybko, także było napisane, że będę czekała chyba tydzień czy półtora, a przyszło po, nie wiem, 5 dniach chyba, bo tam jeszcze weekend był w międzyczasie. No, także już musiałam się z Wami podzielić, a teraz idę robić, co mam robić. I buziaczki, pozdrawiam Was. Pa, pa!